Mamy tutaj przykład tego, jak działa biologiczna ochrona w naturze. Czyli możemy zaobserwować na roślinach otaczających plantację zarówno infestację mszyc, które pojawiając się zostawiają błyszczącą na liściach spadź, jak i również żerujące na nich ich biedronki, które są ich naturalnymi wrogami. Zapraszam Państwa do tunelu, zobaczymy, jak wygląda rozsada i na co zwrócić uwagę w momencie decyzji dotyczących ochrony rozsady i późniejszej plantacji. Już w momencie sadzenia na miejsce stałe, a w zasadzie od samego posadzenia rozsady należy przeprowadzać dogłębne lustracje, żeby wiedzieć, jakie szkodniki mogą pojawić się na plantacji. Oczywiście ochrona przed szkodnikami powinna zacząć się jak najwcześniej i właśnie dlatego lustracja jest kluczowym elementem. Pozwala ona na odpowiednie dobranie zarówno środka, jak i pory zabiegu, a także na określenie, czy już możemy wprowadzać ochronę biologiczną. Jak przygotować się do walki z najgroźniejszymi szkodnikami w uprawie papryki, takimi jak wciornastek czy mszyca? Tak jak wcześniej wspomniałam, podstawową zasadą jest lustracja. Trzeba dokładnie przeglądać i sprawdzać wszystkie rośliny rosnące na plantacji. Zwracać uwagę na wszystko to, co budzi nasz niepokój, czyli skręcone liście, poszarpane liście, zmniejszone rośliny, nieco ograniczony wzrost, bo wszystko to może być wskaźnikiem, że gdzieś wśród nich może być szkodnik. Zabliźnienia i ściągnięcia mogą wskazywać na fakt, że ta rozsada miała już styczność z wciornastkiem. Oczywiście została w odpowiedni sposób zabezpieczona przed wysadzeniem na miejsce stałe, natomiast jest to kluczowe w momencie przygotowywania rozsady, ponieważ nie chcemy zainfekowanej przez wciornastka rozsady wprowadzać na miejsce stałe, bo to jest tylko i wyłącznie droga do zniszczenia całej plantacji. Jeśli chodzi o biologiczne zwalczanie szkodników, musimy pamiętać o tym, że muszą nastąpić odpowiednie warunki do tego, aby pożyteczne organizmy mogły skutecznie zasiedlić naszą plantację. Jednym z takich warunków jest oczywiście utrzymywanie odpowiedniej temperatury w nocy, czyli temperatury minimum dwunastu stopni Celsjusza także w nocy, a także utrzymywanie kwitnących roślin w tunelach, ponieważ pożyteczne organizmy w momencie, kiedy budują swoją populację, żywią się pyłkiem. Kolejną ważną rzeczą przy wprowadzaniu biologicznych rozwiązań jest stosowanie selektywnych środków ochrony roślin. W przypadku jakichkolwiek pytań warto zwrócić się do swojego lokalnego przedstawiciela Koppert, aby udzielił informacji, czy dany środek ochrony jest kompatybilny z rozwiązaniami biologicznymi. Zapraszam do projektu Shelf Life, gdzie w tych obiektach będziemy zajmować się biologiczną ochroną roślin, będziemy wprowadzać pożyteczne organizmy w zależności od Potrzeb szkodników, jakie pojawią się na plantacji, a także faz rozwojowych roślin. Zapraszam Państwa serdecznie do oglądania i dzielenia się swoimi przemyśleniami w komentarzach.